Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj poruszymy temat postów. W ogóle postów wszystkich, różnych postów, jakie są na świecie. Ja powiem Wam dzisiaj o tych, o których ja słyszałam, o tych, o których ja gdzieś tam mam doświadczenie z osobami, z którymi rozmawiałam. Na początek chciałabym Wam wymienić, jakie posty ja zlokalizowałam, jakie są. I te wszystkie posty działają na tej samej zasadzie, co nasz post warzywno-owocowy. Więc to jest też oczywiście bardzo, bardzo ważne. Tyle, że z tych wszystkich postów nasz post jest taki warzywno-owocowy, jest najłatwiejszy do zrobienia. Najwięcej rzeczy, które możemy jeść, bo jest taki właśnie urozmaicony. To jest bardzo fajne. Za to dziękujemy doktorowi Dąbrowskiej, że ona opracowała takie właśnie rzeczy dla nas, gdzie możemy to wszystko sobie cały czas używać i doświadczać i wracać, powracać do tego postu profilaktycznie. Jakie są rodzaje postów? Post na wodzie, post sokowy, post o chlebie i wodzie i jest też post na ryżu. Białym ryżu czy brązowym ryżu, tego nie ustaliłam. Wiem, że post ryżowy, czyli woda i ryż, cały czas się je. Słyszałam też o poście, gdzie się je tylko kaszę jaglaną i wodę, więc jakby to są tylko to, co słyszałam. A teraz opowiem Wam o dwóch postach, które gdzieś tam osoby właśnie gdzieś z mojego otoczenia przeżyły takie posty. Jeden to jest post wodny, gdzie ja sama przeżyłam 3 dni takiego postu wodnego, tylko że przez pierwsze 3 dni to czuje się człowiek słaby i osoba, która przeżyła 21 dni, mi to potwierdziła. To był mężczyzna, który przeżył 21 dni, a opowiadał mi, jak mi opowiadał, co się z nim dzieje na tym poście, no to po prostu to było coś takiego, co mnie spotkało na poście doktor Dąbrowskiej, doktor Ewy Dąbrowskiej. I jak opowiadał, co się działo z jego skórą, jak cudownie się goiła, jak minęła mu astma, jak minęły wszelkie dolegliwości, jakieś bóle. Całkowicie, tak naprawdę zrobił taki reset organizmu, że czuł się niesamowicie wspaniale, ale przez pierwsze 5 dni na tym poście o wodzie było to bardzo ciężkie, był bardzo słaby i tak jak ja pamiętam, byłam 3 dni na wodzie, to też byłam bardzo słaba i tak naprawdę <clears throat> odechciewało mi się wszystkiego i potem przeskoczyłam na post doktor Dąbrowskiej i od razu mi się zachciało żyć, jak zjadłam jabłko. <laughs> Pamiętam, to był pierwszy posiłek, który zjadłam i po prostu było wow. To było coś wspaniałego. Okej, kolejny post, no to post o chlebie i wodzie. O chlebie i wodzie, który właśnie przychodził też gdzieś tam w mojej rodzinie przychodziła osoba i gdzieś tam regularnie przychodziła ten post. Więc to ludzie przede wszystkim, którzy przechodzą taki post, Robią go po prostu chleb i woda. I nie patrzą, tego chleba nie da się dużo zjeść w dużych ilościach. Jeżeli nie ma dodatków, nie ma nic, to nie da się go zjeść w dużych ilościach, niestety. Więc dlatego o ilościach tutaj nie mówimy, bo słabo on po prostu przechodzi. Druga sprawa, drugiego, trzeciego dnia to już się całkowicie nudzi i tak naprawdę jemy tylko troszeczkę. Więc to wszystko działa właśnie na zasadzie ketozy, te wszystkie posty i te posty oczywiście są wszystkie lecznicze i wszystkie wspomagają. No i co tutaj chciałam zaznaczyć, że nasz post dr Dąbrowskiej, czyli nasz post warzywno-owocowy, który przechodzimy, który ja przechodzę regularnie, Wy gdzieś tam przechodzicie i wracacie do mnie z takim feedbackiem, że odbyliście tyle dni, że tyle tygodni i że czuliście się wspaniale. Powiem Wam szczerze, że to jest dobrodziejstwo, że możemy przechodzić taki post, nie katując się tak naprawdę. Pomimo tego osoby, które przechodzą właśnie taki post dr Dąbrowskiej, mówią, ja się katuję, to jest straszne, to jest coś okropnego. Czasami słyszę takie feedbacki od ludzi i powiem Wam szczerze, powinniśmy się cieszyć, bo niektórzy poszczą o chlebie i wodzie, niektórzy poszczą tylko o wodzie, a niektórzy jeszcze jedzą sam ryż. <laughs> Więc to, że my mamy tyle owoców w postaci kilku, ale mamy, że mamy właśnie możliwość wypicia soku, że mamy możliwość wypicia soku warzywnego, czy właśnie zjedzenia surówki, sałatki i zachowujemy ten sam schemat w organizmie, to jest coś wspaniałego. Coś wspaniałego, z czego powinniśmy się cieszyć. To taki krótki film na dzisiaj. Chciałam Wam po prostu powiedzieć, że być może ten film będzie też takim wsparciem dla tych ludzi, którzy myślą, że post Dąbrowskiej jest najgorszy, czy tam warzywno-owocowy, bo mało się je i tak dalej. No nie do końca, bo jeszcze możemy jeść sam chleb i wodę, tak? <laughs> I też wtedy, a możemy być. Oczywiście post wodny, jeszcze tutaj wspomnę, że on już nie powinien trwać 6 tygodni, tylko to jest już post, który trwa mniej, dużo mniej i on jakby 2 razy szybciej uzdrawia niż to, co my uzdrowimy przez 6 tygodni na poście warzywno-owocowym. I z niego trzeba naprawdę poważne wychodzenie mieć. Tak samo i z postu sokowego trzeba mieć zupełnie inne wyjście niż z postu warzywno-owocowego, czyli że możemy zastosować zdrowe żywienie i nic tam nie będzie. Więc tutaj musimy się baczyć też na to. Bardzo bym prosiła, że osoby, które przeszły taki post typu wodny, które przeszły taki post o chlebie i wodzie, a może jeszcze inny, czy o sokach, to bardzo bym Was prosiła, żebyście napisali w komentarzu, ile czasu przeszliście, jak się czuliście na tym poście, co Wam dał ten post i czy wrócilibyście na niego. I jeżeli macie porównanie z postem warzywno-owocowym, to bardzo chętnie podzielcie się tym wszystkim, bo być może Wasze historie w komentarzach pomogą innym osobom. Jeżeli lubicie innym pomagać, to ja Was zachęcam do tego, żebyście komentowali i pomagali innym osobom, żeby mogły także doświadczać na Waszych doświadczeniach i próbować tego, co Wy już tak naprawdę zrobiliście. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam miłego dnia.